Jest tak, na to taki plan.
Ostatni obraz tego budynku, nie? Uwieczny sobie.
A tu jak piździe na serio.
A siebie też uwiecznię. <laughs> Yo.
Mamo, ostatni raz. Kocham cię.
Rzucamy.
Poprawiłem biologię. Rzucamy granat.
Na trzy!
Ej, Damian, coś tam jest.
Pierdalamy.
A ja sobie wypał, rzucił i chuj, nic nie tego.
Właśnie. Pojadę do niego i go zjebę.
No to co, że są?
Na nic.
Dobra.
Pierdolniemy ich.
Gdzie są?
Nie.
Nie na górę.
Może tu, tutaj, kurwa, są.
Wiesz, zanim spierdolimy, to jeszcze się wyjdzie. To będzie dobre! Chodź, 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 chodź. Zrobimy taką akcję, że... Ja pierdolę. To jeszcze tylko szkielny nie wiem. Szybciej idź, szmato.
Ty jesteś szmatą, dziwko.
Nie musisz kręcić wszystkiego.
Nie, tu pierdolni to. Kurwa, to dziurę. Na górę czy tu?
To biedno tam na boisko. Tak.
Ja nie tu na boisku.
Chociaż dziurę na dół mieli. Wzięcio pierdolony, dawaj. Ale kurwa nie tam ten bańkę, człowieku. Gdzie ty nie na dół rzucaj, tu rzuć. A tu, i kurwa nie wiem.
Gdzie to rzucałeś?
Umiesz to odpalić, kurwa?
Poczekaj, poczekaj chwilę, musimy kurwa fajnie rzucić.
Tu rzuć. Nie rzuć.
Tylko nie rzuć, tylko tak turnij. Takich granatów się nie rzuca. Poczekaj też. Ostatnie chwile września.
Ja
No dawaj, bo kurwa nie ma czasu zimni.
Tutaj?
No, pierdolnie.
No tam go, nie dzisiaj podpala go. Czego mi się dzień kończy? Kurwa solniska, człowieku. No chuju, łęki.
No chuj pan.
O ty sru, kurwa. O czekaj, kurwa!
Ua! Ty to kurwa. Nie wpychaj, nie.